Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe tak, jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich. A z obłoku odezwał się głos: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry, zazwyczaj homilia dotyczy tego, co zostało przeczytane. Pierwszego, drugiego czytania psalmu, Ewangelii. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, co nie zostało przeczytane, a jest bardzo ważne. Wiecie o tym doskonale, że fragmenty Biblii są no, powycinane. My czytamy fragmenty na Eucharystii Starego Testamentu, Nowego Testamentu. Niekiedy nawet jakieś zdanie wyrwane ze środka jest wycięte po to, żeby zachować taki rytm narracyjny, jedność wątku, żeby wszystko się zazębiało, ale niestety jest nieraz też ze szkodą dla czytania. I, i w pewnym sensie tak jest i dzisiaj. A przekonał mnie o tym ksiądz profesor Chrostowski, który no, pochylił się nad, szczególnie nad tym pierwszym czytaniem z Księgi, z Księgi Rodzaju. I chcę dzisiaj, zainspirowany też i, i nim, yy, zacytować trzy fragmenty, które nie były przeczytane. Pierwszy, pierwsze czytanie nasze dzisiejsze rozpoczyna się od słów: Bóg wystawił Abrahama na próbę. Bóg wystawił Abrahama na próbę. Rzekł do niego: Abrahamie, złóż w ofierze swojego syna, jedynego syna.
No drodzy, niezbyt to korzystnie stawia naszego Boga Ojca, bo wygląda to trochę tak, że siedzi sobie tam Pan Bóg w niebie, szczęśliwy Pan Bóg, wszystko ma, jest mu dobrze, aniołowie parzą kawę i on tak nagle wpada na pomysł, wystawię sobie Abrahama na próbę. Wystawię go na próbę. Powiem mu, żeby zabił swojego syna. Jak otworzymy Biblię, to ten początek okazuje się jest trochę inny. Mianowicie brakuje tu kilku słów, właściwie czterech, o których mówi ksiądz profesor Waldemar. A te słowa brzmią, a po tych wydarzeniach Bóg wystawił Abrahama na próbę. Brakuje tu czterech słów. Jakie to były wydarzenia? Drodzy, my jesteśmy dzisiaj w dwudziestym drugim rozdziale Księgi Rodzaju, a Abraham pojawia się już w dwunastym rozdziale. Czyli jest dziesięć rozdziałów wcześniej już Abraham występuje. I co on robił przez te dziesięć rozdziałów? Wiemy o tym doskonale. Wychodzi z domu rodzinnego, zostawia swoje, swój dobytek, swoje dobra, toczy potężną bitwę z królami Mezopotamii, potem rozmawia z Bogiem, zawiera przymierze z Bogiem, potem yy, jego bolączką jest to, że nie ma dziecka i już ma tyle lat i tego dziecka ciągle nie ma. Potem zawiera drugie przymierze, potem dostaje dziecko, gdy już ma sto lat. Później targuje się z Bogiem o Sodomę i Gomorę, pamiętacie? I po tym wszystkim Bóg wystawia Abrahama na próbę. Po tej całej szkole, chciałoby się powiedzieć, po tej całym procesie ewangelizacji. Po takich doświadczeniach właśnie, po takich doświadczeniach. Drodzy, my nieraz też niesprawiedliwie traktujemy Boga, że Bóg wymaga ode mnie jakiegoś takiego zdania tak trudnego egzaminu, no, który, który wydaje mi się, że jest no, po prostu od razu na początku do, do, do oblania. Że ja tego egzaminu nie znam, nie zdam. Nie. Jak wyjście obronną ręką z próby i mówimy, Panie Boże, to jest trudne, czy to jest może nawet za trudne, za trudne. Bracie kochany, droga siostro, za nami kilkanaście lat katechezy, setki spowiedzi, ileś tam serii rekolekcji, pielgrzymki. Może ktoś jeszcze pamięta Piusa jedenastego, dwunastego, Jana dwudziestego trzeciego, Pawła szóstego, Jana Pawła pierwszego, drugiego, Benedykta i obecnie Franciszka. Za nami rozmowy z babcią, z dziadkiem na temat Kościoła, religii i Pana Boga. Yy, przeczytałeś wiele książek, za tobą różańce, drogi krzyżowe, et cetera. I to nie jest tak, że nagle Pan Bóg mówi, o, i teraz złożysz mi ofiarę. Teraz złożysz mi ofiarę. Nie. Za mną dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt lat życia chrześcijańskiego. I Bóg ma prawo przyjść i powiedzieć, Tomku, Dawidzie, Irku, Asiu, Magdo, teraz przyszedł czas próby. Teraz przyszedł czas próby. Teraz przyszedł czas doświadczenia.
I to nagle, zobaczcie, zupełnie w innym świetle stawia nam Pana Boga. W zupełnie innym. My się nieraz zachowujemy jak jacyś nowicjusze. Coś mi się nie uda, nie wiem, lekko się coś popsuje, nie zdałem jakiegoś egzaminu, chłopak mnie rzucił, proszę księdza. Panie Boże, gniewam się na Ciebie, skreślam Cię. No skreślam Cię. Dziękuję, wychodzę w ogóle z kościoła. Wychodzę. No moment, chwila. Ile razy się zdarzyło, że ktoś nie zdał egzaminu na, na studiach? No powalcz trochę, powalcz o te swoje studia. Ile razy yy, zawaliłem jako ksiądz? No powalcz o to swoje kapłaństwo. Powalcz o to swoje życie zakonne. Ile razy zawaliłeś jako mąż, jako żona? No zawalcz o to małżeństwo, a nie od razu zostawiam wszystko. Zawalcz o to. Zawalcz o to. Wczoraj w czasie kursu przedmałżeńskiego zapytałem y, tych, którzy byli narzeczonych, czy wy wiecie, gdzie jest, y, jest jeszcze takie miejsce w Krakowie, gdzie naprawiają parasole. <laughs> Bo jest takie jedno miejsce, chyba jedno w Krakowie. Bo dzisiaj parasol się psuje, kto tam parasol naprawia? Kto? Od razu do kosza na śmieci. No dobrze, że w naszej parafii jest jeszcze takie miejsce, że ten parasol można naprawić. Bo my tacy jesteśmy. Coś się zepsuje, od razu dziękuję, nie walczę, zostawiam. W małżeństwie trochę coś tam się zaczyna. To co my będziemy w ogóle, co, co my tu będziemy naprawiać? W kapłaństwie mi się trochę zaczyna sypać, to co ja tu się będę męczył? Pakuję się i idę w świat. Idę w świat. Powalcz. Powalcz o żonę, powalcz o męża, powalcz o kapłaństwo, powalcz o dzieci. Zobacz, ile się przygotowywałeś do studiów, do małżeństwa, ile się do kapłaństwa przygotowywałem, ile. Od podstawówki, później jeszcze szkoła średnia, czy tam jeszcze gimnazjum, studia. No pójdźmy dalej. Jest napisane w Księdze Rodzaju, że Bóg mówi do Abrahama, weź twego syna jedynego. Weź twego syna jedynego. W jednym z wykładów ksiądz profesor Chrostowski tłumaczy z języka oryginalnego, a robi to z ogromną taką swobodą językową i mówi, że gdzieś tłumaczom zagubiło się znowu jedno słowo. Bóg nie mówi do Abrahama, weź twego syna jedynego i złóż mi w ofierze, tylko mówi, weź proszę. Weź proszę. Jedno słowo. Drodzy, to jest kolosalna różnica. Jak do kogoś mówię, weź proszę, to ja wiem, że to jest trudne. To, co ja od niego chcę. To nie jest tam jakieś pstryknięcie palcami, tam hej Abrahamie, zabij dla mnie tam swojego jedynego syna, a ja popatrzę, jak ty to robisz. Nie, tylko ja mówię proszę. Ja mówię proszę. Czyli to jest ważne. To, to, to nie jest żaden kaprys Boga. To nie jest zachcianka Boga. Proszę. To nie przypadek, drodzy. To jest wszystko przemyślane. Wszystko jest przemyślane.
I ja wiem, że to, że to ciężkie i, i ja Cię rozumiem. Ja wiem, że od Ciebie wiele wymagam, ale ja też wiem, że jestem z Tobą i że Cię nie opuszczę. Nawet w tym trudnym doświadczeniu. Kochani, nieraz cała rozmowa nabiera smaku, jak ktoś doda to proszę. Proszę. Jak mąż powie do żony, proszę. Albo żona do męża, proszę, zrób to, proszę. W Biblii Tysiąclecia nie ma tego proszę. To jedno słowo, które jest tak bardzo ważne. Ja wiem, że żądam wiele. Ale my jednak to pytanie, drodzy, musimy postawić, yy, które przy okazji tego czytania się pojawia. Dlaczego Bóg chce ofiary z dziecka? Dlaczego Bóg chce ofiary z dziecka? Niektóre komentarze biblijne mówią, że Izaak miał wtedy trzynaście lat. trzynaście lat. Pewnie młody, śliczny syn, a Bóg mówi, złóż go w ofierze. Otóż powiedzmy sobie, drodzy, tą rzecz najważniejszą. Bogu nie zależy wcale na ofierze z tego chłopca. Bóg wie od początku, że ten chłopak nie straci życia. Bóg wie od początku, że on będzie żył. Tu nie chodzi o ofiarę z tego chłopca. Nie ma mowy. To jaką Bóg chce ofiarę? Postawmy to pytanie. Chce ofiary z miłości Abrahama. Takiej Bóg chce ofiary. Jego Abraham interesuje. Jego interesuje miłość Abrahama. I co mówi? Złóż mi ofiarę, Abrahamie, a ja ci pokażę gdzie. Ja ci pokażę gdzie. I Bóg pokazuje mu górę Moria, do której jest trzy dni drogi. Rozumiecie? Trzy dni drogi. Czyli Abrahamie, zanim mi złożysz tę ofiarę, to będziesz jeszcze trzy dni o tym myślał. Trzy dni o tym myślał. Ksiądz profesor Chrostowski mówi pięknie, że Biblię trzeba czytać między wierszami. Biblię trzeba czytać między wierszami. Możecie to sobie, kochani, wyobrazić, co to były za trzy dni i trzy noce dla Abrahama? Ktoś z was poszedł do lekarza, bo dowiedział się, że może mieć chorobę nowotworową i czekał tydzień na wyniki. No nie śpisz. Dniami i nocami nie śpisz. Bo nie wiesz, co cię czeka. Nie wiesz zaraz, jaka historia, co dalej. A Bóg mówi, weź syna twego jedynego, którego miłujesz. Weź tego syna, którego tak bardzo kochasz. Abrahamie, to jest ciężka sprawa. I Bogu chodzi o ofiarę Abrahama. Czy on jest tak posłuszny Bogu, czy jest gotowy złożyć w ofierze absolutnie wszystko dla Boga. O tę ofiarę, kochani, chodzi. I nie ma jeszcze trzeciego fragmentu, który został przez redaktora pominięty. To jest ciekawa sprawa. Oni wędrują, Abraham zabiera osiołka, zabiera syna, sługi i dochodzą w tej wędrówce do pewnego momentu, gdzie Abraham widzi już tę górę Moria i tu jest bardzo ciekawa sprawa. Mówi do sług, wy tu zostańcie z osiołkiem, ja z moim synem pójdę uwielbić Boga i teraz jest słowo i wrócimy do was. I wrócimy do was. I tu egzegeci myślą setki lat i nie wiedzą, o co chodzi.
Czy Abraham kłamał, mówiąc do sług, wrócę do was ze swoim synem? Czy to jest jakaś taka dziwna tajemnica, że Abraham gdzieś w głębi serca tak zna Boga, że wie, że Bóg nie zażąda ofiary, która przekracza jego możliwości? I wie de facto, że z tym synem wróci. I tego fragmentu też nie można pominąć. Wrócimy do was. Wybrzmiewa, drodzy, dzisiaj z tego słowa, z tego pierwszego czytania, które otrzymujemy, ze Słowa Bożego temat posłuszeństwa. To bardzo niemodny temat naszych czasów. Bardzo niemodny. Posłuszeństwo. Zadam wam pytanie. Czy robicie coś w życiu takiego, że bardzo tego nie chcecie? Że macie argumenty przeciw temu czemuś, że macie argumenty za swoją odmową, że jesteście zupełnie cali na nie, ale robicie to z posłuszeństwa? Mamie, tacie, mężowi, żonie. No musimy przyznać, drodzy, że z posłuszeństwem mamy kłopoty i my zakonnicy też. I ja pierwszy. I świeccy, i księża. Dlaczego? Bo my dzisiaj jesteśmy wezwani, właściwie świat nam podpowiada, jesteśmy wezwani do podmiotowości, to znaczy ja to zrobię, ale, ale niech mnie ksiądz przekona. Ale przekonaj mnie, mamusiu. Przekonaj mnie, tatusiu. Przekonaj mnie, żono, że ja mam to zrobić. Mężu, przekonaj mnie, że ja mam to zrobić. No to ja może wtedy ewentualnie pomyślę. Ja to zrobię. Wielu ludzi mówi, przekonaj mnie. Co to jest, drodzy, posłuszeństwo? To jest coś takiego, że ty tego nie rozumiesz, o co cię prosi mąż, żona, nie wiem, przełożony, nie pojmujesz, ale ze względu na mądrość, godność, nie wiem, wielkość tego kogoś, kto polecił ci to zrobić, to ja to przyjmuję. I to robię. Jest taki szokujący fragment w dzienniczku świętej siostry Faustyny, gdzie Faustyna, która rozmawiała z Jezusem, jak my z przyjaciółmi, które Jezus w garnku w kuchni róże przynosił, która była mistyczką pierwszej klasy, ona napisała tak w dzienniczku. Coś mi w środku mówi, żebym nie chodziła do Komunii Świętej. Coś mi mówi, że jestem niegodna. Kiedy przychodziły mi te myśli, szłam do przełożonej i mówiłam, co mam robić, bo mam wątpliwości, czy przystępować do Komunii Świętej. Przełożona mówiła, idź do komunii, ja ci nakazuję iść do komunii. I ja szłam do komunii. I Faustyna pisze, tylko to posłuszeństwo mnie uratowało. Tylko to posłuszeństwo mnie uratowało. No to jest niesamowite. Kobieta, która rozmawia z Jezusem, mogła go o wszystko pytać, która była jego umiłowaną sekretarką miłosierdzia, ona mówi, że uratowało mnie posłuszeństwo. Uratowało mnie posłuszeństwo.
Kochani, niejednego męża uratuje posłuszeństwo żonie. Niejedną żonę uratuje posłuszeństwo mężowi. Niejedne dziecko zostanie uratowane przez to, że będzie posłuszne rodzicom, mimo że nie rozumie, o co rodzice go jeszcze dzisiaj proszą. Żeby siedział mniej przed komputerem, czy mniej bawił się telefonem. Po prostu. Niejedno dziecko uratuje posłuszeństwo rodzicom. Posłuszeństwo. Dlaczego posłuszeństwo? Ponieważ szatan jest od nas stokroć, tysiąckroć inteligentniejszy. I Faustyna doskonale wiedziała o tym, że diabeł może nawet przyjść w wyglądzie Jezusa. Dlatego po ostateczną decyzję szła do przełożonej. Posłuszeństwo Jezusa, Maryi, Abrahama, Faustyny, Jana Pawła drugiego, posłuszeństwo zakonne, posłuszeństwo męża, żony, dzieci. Chcemy Cię, Panie, dzisiaj prosić, byśmy byli posłuszni, a nie pyszni. Bo posłuszeństwem i pokorą, jak uczy nas Kościół, słowami dzisiaj niemodnymi, Jezus wygrał z demonem i nas uczy i daje nam siłę na walkę ze złym duchem. O to Cię, Panie, dzisiaj prosimy. Amen.